Cześć.
W piątek. Idę na imprezę, leżę na kanapie w piątek.
Leżę na kanapie i odpoczywam.
Usypiam dziecko.
Idę spać po całym tygodniu pracy.
Idę na imprezę, y, jadę na imprezę y, Fordem Mondeo.
Idę do pracy.
Najlepszy kolor auta.
Metropolis White.
Niebieski.
Czarny.
Ruby Red.
Desert Island z Focusa.
Najbardziej szalona osoba w Fordzie. Pan dyrektor.
<laughs>
Nie wiem.
No nie wiem.
Najbardziej szalona osoba w Fordzie? Karolina Lisowska.
Hmm.
Pan Zbyszek.
Adam?
Oj, tutaj pracują chyba same szalone osoby.
Gdybyś na jeden dzień zmienił swoje stanowisko w Fordzie, pracowałbyś jako...
Myjkowy. Na pewno myjkowy.
Jako mechanik.
Mm,
Bym nie chciał zmieniać swojego stanowiska, pasuje mi tu, gdzie jestem.
no nie wiem. Pracowałbyś jako...
Nie zmieniłbym swojego stanowiska, pracowałbym dalej, dalej jako asystent działu sprzedaży.
Mistrz hali?
Jesteś drapieżny jak puma czy intrygujący jak kuga?
Intrygujący jak Kuba?
Może jak Kuga?
Drapieżny jak puma.
Hmm. Jestem spod znaku byk, czyli bardziej jako drapieżny jak puma.
Jestem elokwentny jak K plus.
Ulubiony typ klienta.
E, ulubiony typ klienta to taki, który wie, po co tu przychodzi i wie, czego chce.
Filozof.
Ten, który nie narzeka.
Klient spokojny, nie awanturujący się. <laughs> Dzięki.